Rewitalizacja to nie tylko remont budynku, placu, drogi czy chodnika. To poprawa przestrzeni miejskiej, która idzie w parze z działaniami przeciwko wykluczeniu społecznemu, pomocą w wychodzeniu z bezrobocia, czyli szeroko rozumianymi działaniami społecznymi, kulturalnymi, edukacyjnymi i ekonomicznymi. W latach 2005-2013 w Warszawie wydano ponad 520 milionów złotych na rewitalizację. Przez 8 lat trwania programu rewitalizacji stolicy odnowiono 59 obiektów w 14 dzielnicach. Jednym z miejsc, któremu przywrócono dawny blask, jest ulica Chłodna. Za sprawą rewitalizacji, ta należąca przed wojną do głównych arterii komunikacyjnych dzielnicy ulica, znów stała się wizytówką zmieniającej swoje oblicze Woli. Prace polegały na przebudowie ulic Chłodnej i Elektoralnej na odcinku od Alei Jana Pawła II do ulicy Żelaznej. Projekt rewitalizacji opierał się na powrocie do jej faktycznego stanu i charakteru sprzed wojny za sprawą licznie zachowanych historycznych elementów. W północnej części ulicy powstał szeroki deptak, który połączony jest ze skwerem przy kościele Świętego Boromeusza. Wszystkie prace zostały wykonane zgodnie z zaleceniem konserwatora zabytków. Koszt rewitalizacji wyniósł ponad 14 milionów złotych. Projekt modernizacji Placu Grzybowskiego nakreślili okoliczni mieszkańcy, a następnie został zorganizowany konkurs architektoniczny, który miał uwzględniać wszystkie postulaty przez nich wniesione. Projekt kosztował prawie 11 milionów złotych. Został zrealizowany w 12 miesięcy i teraz służy on zarówno starszym mieszkańcom do wypoczynku, jak i młodzieży. Wspólnie wypracowany podczas konsultacji społecznych regulamin korzystania z placu pozwala na unikanie konfliktów i cieszy oczy mieszkańców, jak i turystów. Eklektyczna kamienica projektu Bronisława Brochwicz-Roguńskiego, wzniesiona w latach 1899-1900, należąca do dawnego Towarzystwa Metalowców, nazywana potocznie przez warszawiaków artystyczną, w ramach procesu rewitalizacji przeszła skomplikowany remont dachu o złożonej geometrii, elewacji z ociepleniem, wymianę stolarki okiennej oraz prześwitów bramowych charakteryzujących się niezwykle bogatym wystrojem architektonicznym. Odnowienie to jednak nie wszystko. Wprowadzono również stały monitoring podwórzy oraz iluminację obiektu. Celem rewitalizacji kamienicy oraz jej otoczenia było stworzenie miejsca szeroko rozumianej aktywności kulturalnej, generatora zjawisk artystycznych, platformy wymiany doświadczeń między artystami a mieszkańcami. Koszt tej rewitalizacji wyniósł ponad 7 milionów złotych.
Rewitalizacja nie dotyczy tylko Śródmieścia, czego najlepszym przykładem jest ulica Markowska na terenie dzielnicy Praga Północ, dawnej Szmulowiźnie. Jej rewitalizacja rozpoczęła się w 2009 roku od remontu kamienic pod numerami 12 i 14. Kompleksowy remont obejmował docieplenie budynków, nową elewację, wymianę stolarki okiennej i drzwiowej, doposażenie w centralne ogrzewanie, centralną ciepłą wodę, modernizację instalacji elektrycznych, wykonanie węzłów cieplnych, wzmocnienie stropów oraz wymianę pokrycia dachu. Dodatkowo pod koniec listopada 2012 roku została wymieniona nawierzchnia na całym odcinku ulicy. Rewitalizacja kamienic przy ulicy Markowskiej 12 i 14 kosztowała prawie 3 miliony złotych. Rewitalizowane obiekty mają nie tylko pięknie wyglądać, ale również powinny służyć społecznościom lokalnym. Taką funkcję spełnia Centrum Złotego Wieku w Rembertowie. Projekt polegał na rozbudowie i kompleksowej modernizacji obiektu przy ulicy Plutonowych 10 poprzez dobudowanie nowego bocznego skrzydła do istniejącego już budynku, unowocześnieniu pomieszczeń i dostosowaniu ich dla osób niepełnosprawnych. Pracom modernizacyjnym zostały również poddane pomieszczenia przeznaczone na jadalnię, salę dziennego pobytu i gabinety terapii zajęciowej. Wokół budynku wykonane zostało nowe ogrodzenie oraz posadzono drzewa i krzewy ozdobne. Dom dziennego pobytu przeznaczony jest dla osób w podeszłym wieku, chorych, niepełnosprawnych i bezrobotnych. Centrum Złotego Wieku, które tam funkcjonuje, służy pomocą m.in. przy zagospodarowaniu wolnego czasu. Realizowana jest tu terapia zajęciowa, ćwiczenia ruchowe i rehabilitacyjne. Utworzone zostały tu grupy wsparcia prawnego i psychologicznego. Projekt został zrealizowany w latach 2007-2009, kosztował ponad 2 miliony 700 tysięcy złotych. Podobną rolę społeczną spełnia mediateka utworzona w zaadoptowanych, obszernych pomieszczeniach budynku mieszkalnego przy ulicy Szegedyńskiej 13A na Bielanach. Jest to doskonale wyposażone, interaktywne centrum. To tu młodzież może stworzyć swój pierwszy film, zbudować robota, posłuchać starych płyt winylowych lub wypożyczyć audiobooka czy grę komputerową. W zbiorze cyfrowej biblioteki mieści się 55 tysięcy woluminów oraz 5 tysięcy multimediów. Ponadto placówka organizuje cyklicznie cieszące się wielką popularnością przedstawienia teatralne, pokazy filmowe, koncerty oraz imprezy rodzinne, które na stałe wpisały się w klimat dzielnicy Bielany. Prace nad budową mediateki trwały w latach 2008-2010 i kosztowały prawie 11 milionów złotych.
W sumie podczas trwania programu, czyli w latach 2005-2013, zrewitalizowano 59 obiektów. Wartość wszystkich projektów to 521 milionów złotych, z czego trochę ponad 10% to pieniądze pozyskane ze środków Unii Europejskiej. W 14 dzielnicach obszar poddany rewitalizacji wyniósł ponad 6 tysięcy hektarów. Ponad pół miliona mieszkańców żyje na obszarze objętych rewitalizacją. Program rewitalizacji trwa nadal, a ilość projektów do zrealizowania nie zmniejsza się. Najlepszym przykładem jego działania jest Muzeum Pragi, które zostanie otwarte w najbliższych miesiącach.